Carlo Ancelotti ponownie wysyła jasny sygnał gwiazdom Brazylii. Na mundial w 2026 roku pojadą tylko ci, którzy będą w 100% gotowi do gry. Po październikowym ostrzeżeniu wobec Neymara selekcjoner tym razem podkreślił, że ta sama zasada dotyczy Viniciusa Juniora. W rozmowie z brazylijskimi mediami zaznaczył, że konkurencja w ofensywie Canarinhos jest tak ogromna, iż nie ma miejsca na półśrodki. Jeśli Vinicius będzie gotowy tylko w 90%, powołam innego zawodnika. Mamy wielu piłkarzy na najwyższym poziomie, podkreślił Ancelotti. Słowa Włocha odbijają się szerokim echem, bo Vinicius, autor bramki dającej awans na Mistrzostwa Świata w meczu z Paragwajem, jest kluczowym elementem zespołu. Brazylia już myśli o marcowym starciu z Francją w Bostonie, które będzie jednym z najważniejszych testów przed mundialem. Ancelotti jasno kieruje przekaz. W tej drużynie liczy się pełna dyspozycja, bez wyjątków nawet dla największych gwiazd.